Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Uciekinierki. Dzisiaj będzie bardzo ważny odcinek, ponieważ wreszcie będzie ślub naszej pary, czyli Zuzi i Karola. Już schodzimy na dół i już Wam pokazuję, czy zaszły jakieś zmiany. W sumie tak, zmieniłam tutaj, mm, może na chwilkę tutaj włączymy światło, albo poprosimy Zuzię, żeby tutaj podeszła, żeby się światło zapaliło. Zaraz też Wam pokażę, jak zmieniłam Zuzię, ale na razie stop. I tutaj właśnie zmieniłam meble i zrobiłam taką bardziej szarą kuchnię, nie wiem czemu, ale takiej nabrałam właśnie ochoty na taką zmianę. Tutaj też postawiłam taki mały stoliczek, ponieważ pisaliście, że brakuje właśnie stołu i ten stół tutaj sobie stoi. Tutaj mamy gitarę, ale gitarę można sobie przecież dowolnie zmieniać, gdzie tam Karol ją zostawi, tam właśnie ona stoi. Także Karol może przestań właśnie grać i trochę ćwicz grać na gitarze, no nie wiem, improwizuj albo ćwicz po prostu. A ja Wam pokażę Zuzannę, jak ją zmieniłam. Może, żeby było lepiej widać, to podejść w ogóle na dwór. Zobaczymy Cię na dworze. Odsunęłam też tutaj te doniczki wszystkie, bo jak wiecie, tutaj było trudno z dostępem. Także zatrzymaj się, Zuzanno, a ja Wam właśnie pokażę. Postanowiłam, że chciałabym właśnie, żeby Zuzia wyglądała już, wiecie, trochę bardziej dorośle, dlatego jej zmieniłam fryzurę na taką bardziej <laughs> ułożoną już. Wciąż taką, wiecie, dosyć... Co się dzieje?
Kwumba Suba.
O, brudno chyba. <laughs> No cóż, żeby była taka bardziej ułożona, ale wciąż taka dosyć młodzieńcza. Także w sumie zmieniłam jej chyba tylko bluzkę, kolor spodni i tak zostawiłam. Ostatnio nie pobieram zbyt dużo modów, wiecie, więc po prostu te rzeczy mi się już powtarzają. No i jeszcze tam jej pozmieniałam jakieś stroje kolejne, ale na razie Wam nie będę pokazywała, ponieważ zaraz zobaczycie po prostu na ślubie. Także ścianki sobie opuścimy. Teraz Ty się na chwilkę jeszcze nudzisz, więc może zmie- zmień. Boże, zbierz cały plon. A Karol tam sobie ćwiczy właśnie, ja bym chciała, żeby... O! Nawet ładnie. Żeby on, wiecie, miał ten poziom umiejętności rozwinięty jak najbardziej, bo wiecie, że chcę, żeby on zarabiał tak z napiwków. Tutaj mamy obraz Karola, który zrobiła Zuzia, więc Zuzia później sprzedaj to kolekcjonerowi. Pokaż no się. Tutaj sobie chodzi i zbiera. I też tutaj ona miała w wyposażeniu jeden obraz, też to sprzedam. Bo mamy rachunki, słuchajcie, i rachunki dosyć spore. Tutaj też jakieś plony poprzednie, więc też to wysprzedaję. Aha, a Karol coś ma? O, Karol też ma, zobaczcie, więc sprzedamy sobie plony oraz te. No i już jesteśmy dosyć na plusie, także jeszcze nam się przyda, ponieważ musimy zorganizować ślub, ale może zapłacimy rachunki. No i w przyszłym odcinku pojedziemy też na te obiecane, na ten obiecany miesiąc miodowy. Może Zuzia namaluje jeszcze coś jednego, może maluj surrealistyczny duży, no nie wiem, coś tam, cokolwiek, byle wiecie, coś jeszcze sobie w ostatnich chwilach y, zarobić, a zaraz właśnie troszeczkę po południu zrobimy ten ślub. No to wiecie co, no to może Zuzia nie maluj, to może idź się troszeczkę wyśpij, śpij.
Zobaczymy, jak tam Karol się czuje. To Karol też się troszeczkę zdrzemni, żebyście byli wypoczęci. I tak o osiemnastej będziemy właśnie robić ten ślub. Nie wiem, czy już nie będzie za późno, ale mam nadzieję, że nie będzie jeszcze za ciemno właśnie. No i piżamkę jej zmieniłam i też włosy na takie po prostu rozpuszczone. Dobra, budźcie się. Budźcie się. No tak nie do końca jest wyspana. No powiem wam, nie wiem co robić. Też będzie zaraz brudna. No to nie, to ślub weźmiemy sobie jutro. Wiecie, no też nie chcę, żeby ona na własnym ślubie się czuła bardzo źle, więc jeszcze się potem trochę wyśpi i to zrobimy już po prostu we wtorek. A Karol, jako że się nudzisz, no to może tutaj przyjdziesz, popomagasz, właśnie może, no nie wiem, odchwaszczaj, podlewaj i zbieraj cały plon. Okej, i mamy wtorek, godzina prawie piętnasta. Myślę, że możemy zacząć organizować ten ślub. Jesteśmy już zaręczeni, więc myślę, że po prostu będziemy sobie, gdzie to się zawsze zapominam, yy, tu zaplanuj wydarzenie towarzyskie, tak. Także Karol niech dzwoni i nam organizuje. Co ty się nie wysikałeś? Kurde, skorzystaj może jeszcze szybko przed zadzwonieniem. Co tam chcesz robić? Rozmawiaj. Ale zaplanuj wydarzenie i będziemy właśnie planować ślub. No szybko, Karol. Szybko. Talerzyk do śmietniczki. Też jakieś plony tam wyzbierałam i w ogóle, ale to później już to posprzedaję. Bierzemy sobie wesele bez tego prestiżowego wydarzenia. I oczywiście gospodarz, no to my dwoje. Goście. No to zaprosimy wszystkich, <laughs> których znamy. Jakichś tutaj ludzi, których nie kojarzę, ale tutaj widzicie kandydaci poprzedni. Tu jest brat Karola, tutaj też Sebastian, Monika Kopeć, jakaś kobitka. Tych wampirów też zaprosimy, chociaż tego nie lubimy, to tego nie. Olga Gaderko jakaś, wszystkich, żeby trochę na tym ślubie ludzi było. Artysta sceniczny, bierzemy. Zrobił się? Zrobił się. Miksolog, nie wiem tam w zasadzie, czy tam jest miksolog. Żywieniowiec weźmiemy sobie tak. I jedziemy. I tutaj szukamy tego miejsca, które ja przygotowałam. No nie mówcie, że się nie da. No nie. Nie wierzę. Przygotowałam specjalnie taką ładną lokalizację i co? No to trudno, to będziemy tam po prostu podróżować i zaprosimy sobie ludzi na miejscu. No to tym razem bierzemy Monikę, tych naszych, tego Adriana niech będzie, Krystiana, tego kolegę, Sebastiana, czyli ci, którzy mieszkali razem, brata, Patryka, Mikołaja, no i Zuzia oczywiście, no tak. No i okej. Nie, <laughs> Zuzia się nie kliknęła. To Zuzia tam, wiecie, przywołamy ręcznie. No i jesteśmy tutaj. Ludzie niestety nie imprezowo ubrani, ale no cóż. No to bierzemy sobie tutaj przenieść simkę o imieniu Zuzia. Pokaż się, Zuzia, gdzie jesteś, jesteś. No i tutaj naszą parę młodą przynajmniej tyle możemy zrobić, że przebierzemy ją.
Tak, Karol, najpierw Karol niech się przebierze, zmień strój. Tutaj mamy garnitur, a Zuzia ma tutaj suknię ślubną, więc zmień strój tu. Nie chce mi się czekać, aż to się załaduje, więc niech się szybko przebiorą i już zobaczycie, jak wyglądają. No i powiem Wam, że ona to jak księżniczka. <laughs> Bardzo mi się podobały te włosy i długo czekałam, żeby właśnie tych włosów użyć tutaj. I myślę, że też ktoś w wyzwaniu królewskim będzie te włosy nosił, bo są takie bardzo moim zdaniem dostojne. A Karol, ty się przebrałeś? Tutaj jest romantycznego. Trzymaj za ręce. No to zobaczmy to trzymanie za ręce, ale wypadałoby, żebyś się już przebrał.
Bizor. Dolopa.
Ślubny strój i trzymają za ręce.
Jumpy
No zobaczcie, jak pięknie. Przesłodko. Zuzia już widać, że dorosła.
The Mishawaka.
O, on smutny. Dlaczego? Czy jesteś zazdrosny? Dobra, Karol. Na chwilkę koniec czułości, bo chciałabym, żebyś zmienił strój. A, przepraszam, to moja wina, bo to nie tutaj był ten garnitur. No tak, co tam tak ten <laughs> zareagował, nie wiem. Ale może tutaj podejdźmy wszyscy razem. Tutaj może gdzieś podejdźmy tutaj razem. Albo usiądźmy wszyscy razem. Usiądźmy razem na początek. Tu mamy taką, jak widzicie, działkę. Zatrudnij obsługę, żywieniowiec. Barek mamy? Nie mamy, ale sobie zatrudnimy tutaj może... A tyle, nie będziemy tutaj tego pianisty, bo wiecie, on będzie nam rzępolił. A mamy, mamy tutaj głośnik, to może pogłoszę tą muzę. Zmień głośność na wysoka. Taka trochę nie bardzo ślubna, ale niech będzie. Także tutaj podejdź Zuzia, podejdź tu.
Jima.
I Karol też podejdź tu. No chodź pięknioszko, chodź do przodu. Idzie żywieniowiec. Zuzanna, podejdź tu pod ten ślubny kobierec.
Sebo, Baroque Sensen, Gorge Bariki.
Gaba.
No tak, zresetowałam ją. Czy teraz podejdziesz? Rusz się. O, idzie, wreszcie idzie.
Milfa Brehe.
I będzie teraz chwila bardzo, bardzo wyjątkowa. Co tam idziecie? Jakieś czułości jeszcze przedślubne?
Jing.
Oh.
Chyba się chwalam, że pięknie wyglądają. Tu jakieś jeszcze czułości, ale myślę, że to już moment, żeby kliknąć fantazjuj, a nie można po prostu wziąć
Champin
Limbo.
ślubu.
Noi.
Klikniemy tutaj fantazjuj. No a ślub? A da się kliknąć po prostu romantyczne, wziąć ślub?
Leto Blopa. Fudoy Yib
Wadista Bay.
Pogładź po policzku.
Nabo.
Hej, dlaczego nie można brać ślubu, jak klikam przecież na to i powinno być ok. No patrzcie, ja nie rozumiem, o co chodzi. Kombinuję, kombinuję. I tutaj piszę, żeby wzi- chciałam jeszcze raz jakby zorganizować to wydarzenie. I był komunikat, że żeby wziąć ślub, trzeba się zaręczyć. Ale przecież oni są już zaręczeni, zobaczcie, zaręczeni. No ale dziwna sprawa, zobaczymy, czy da się jeszcze raz kliknąć to. Więcej opcji, romantyczne, więcej opcji. Wręcz różę, ucałuj, szepcz. No przecież jesteśmy zaręczeni, więc hello. Nie mam pojęcia, o co im tutaj chodzi.
Hooch. Swick Simba.
Romantyczne, więcej opcji.
In a brave. Tor.
Sorba
Domi.
Dziwna sprawa i wciąż nie można brać ślubu, tylko fantazjuj. Trochę to smutne brać taki ślub, ale być może po prostu nas połączę kodem. Próbuję teraz takie coś zrobić, wyczyścić związki małżeńskie. To w sumie nie był nasz żaden związek, ale może gdyby tak jeszcze raz. No niestety, nic z tych rzeczy. No to cóż, no to po prostu ja ich połączę chyba jako, wiecie, jako ślub, no bo cóż tu można zrobić. Ja na przykład tutaj klikam, jest tylko fantazjuj, nic ponadto, więc nie wiem, dajcie znać, czy ktoś was też tak miał. Wiecie, oni się zaręczyli, kiedy byli bardzo, bardzo młodzi, więc może jest to jakiś problem, nie wiem. No to wiecie, co robię? Po prostu klikam, że to jest nasza żona. Tak myślę, będzie najprościej, także wracam z powrotem. Zobaczmy tutaj jeszcze w kasie naszą Zuzię, zobaczcie. No piękna pani młoda, naprawdę mi się podoba. No i cóż, już się cieszy, młoda para, będzie, wiecie, już jest szczęśliwa, tak jakby to był normalny ślub. O, słuchajcie, odnów przysięgi, to chociaż to sobie zrobimy i będziemy mieć ten taki, wiecie, wygląd ślubny. Co to za minusy? No hej. Zobaczcie. No więc prawie mamy to samo, co byśmy mieli jako normalny ślub. Są przysięgi, obrączek chyba nie będzie wymiany, ale wiecie, tam sobie szeptają jakieś miłe, romantyczne słówka, że się kochają i bla bla bla. <laughs> Wiecie, co to tam, o co tam chodzi. Pięknie to wygląda. Uwielbiam te sceny w Simsach, zawsze uwielbiam na to patrzeć. Tam ci chyba jakoś za bardzo nie zwracają na nas uwagi. Przytulasy. I co za ceremonia, no więc super. Cieszę się bardzo. Odnowili swoje przysięgi małżeńskie. Fajnie, teraz możemy sobie razem potańczyć. Może tańcz. O, co tam było? Ojej. Odnów przysięgi. Wciąż to trwa? Myślałam, a, wymieniali się obrączkami. O nie. O nie, ale chociaż to widzimy. Pięknie. Mm. <laughs> Kurde, przegapiłam wymianę obrączkami, ale chociaż zobaczyliśmy troszkę pocałunku. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Czy Karol, czy ty chcesz z nią też zatańczyć? Tańcz, tak, tańczcie razem. Nasi goście sobie poszli, słuchajcie. <laughs> Zostawili nas. Mieli dość tego wszystkiego, ale to nic. Będziemy mieć ślub taki po prostu razem tutaj. Że zobaczcie, jak kręcą dupkami. To tylko żywieniowiec widzę siedzi. Zobaczcie, jak pląsają. No pięknie. Patrzcie, te kusicielskie ruchy do siebie, takie dzióbki mają. To jedzenie, które nam tu zrobiła żywieniowiec, możemy zgarnąć do domu? Tak. Więc spoko, zabierzemy sobie to do naszej lodówki. Tylko to się pewnie zaraz zepsuje za niedługo, za sześć godzin może zdążymy. Co tam romanse jakieś? Porozmawiaj. Ślicznie to wygląda naprawdę, podoba mi się bardzo.
Okej, więc dajcie sobie jeszcze buziaka na koniec tutaj. Co tam chcesz z tym robić? Rozmawiaj. Ale daj jej buziaczka, pocałunek z pasją. I będziemy jechać do domu po prostu na noc poślubną. Trochę nam z tym zeszło. Och, pięknie, pięknie, pięknie. Mm. Romantycznie bardzo. Ona coś jeszcze gotuje, ale dobra, kochani, wracamy sobie do domku. Razem. Taki to był ślub, słuchajcie. Hot dogi jeszcze ukradniemy, a nie, już się nie da. O, jeszcze zdążymy zabrać? Tak, zdążyłam. I jesteśmy pod naszym domkiem. Karol stoi, a Zuzia gdzie? Zuzia poszła sprzątać. No proszę, młoda, młoda żona i już takie rzeczy. A teraz co? Porozmawiać z simem o imieniu Karol. Całe jedzenie do lodówki, kochani, żeby nam się nie psuło. Jeszcze ile będzie dobre? sześć godzin, no to spoko, spoko. To też. Muszę podglądać, co oni tam robią. Gdzie ona jest? Jezus, no nie mogłaś podejść bliżej. I tutaj od Karola też coś zabierzemy. Jakieś buziaczki sobie dajcie. Nie za bardzo, ale klikniemy sobie może yy, Karolem na Zuzię. Postaraj się o dziecko. To będzie ich pierwszy raz, wiecie, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, ucieszona? No, wow, więc idźcie, idźcie. Czekam na to, czekam. Nie wiem, czy będziemy robić test ciążowy, czy będziemy po prostu zobaczymy, co się będzie działo. I co tu tak jest żółto? Nie lubię takiego koloru. O, tak lepiej, tak lepiej, dobrze, więc trwa to, co tam ma się dziać, co się tam właśnie dzieje. A przy okazji wam powiem, że tutaj dałam Karolowi jedną żabę, znaczy dwie żaby, żeby sobie, wiecie, obydwoje mogli tymi żabami dorabiać. O, fajnie było, mam nadzieję, że było fajnie, bo to był chyba pierwszy raz, tak? Pełna satysfakcja, uhuhu, zobaczcie, ile romantycznych tych. No i co? Nie wiem, czy sprawdzać, czy nie sprawdzać, czy czekamy, żeby co nam los pokaże. Troszeczkę schudła Zuzia, zobaczcie, biegałam z nią trochę tak jak obiecałam, także jest naprawdę dużo, dużo szczuplejsza. No i myślę, że wygląda też odrobinę doroślej. Co tak stoicie? <laughs> Wyszliście, no możecie sobie trochę pospać. Zuzia, tobie się nie chce spać, chce ci się jeść. No to proszę do lodówki, zobacz, ile żarcia zostało po ślubie. Chyba w ogóle w prawdziwym <laughs> życiu zawsze tak bywa, że po ślubie zostaje mnóstwo, mnóstwo jedzenia i się potem to przez miesiąc je. Karol, gdzie lecisz? Tu jakaś do nas sąsiadka przyszła, jakaś seniorka. No to nie wiem, przyjazne powitanie. O, chyba, a nie, dobra, idź. Przydadzą nam się znajomi, bo w ogóle nie mamy żadnych znajomych. Jak jakieś imprezki będziemy chcieli robić, to nawet jak widzicie, nie ma za bardzo kogo zaprosić. Niezręczne spotkanie, bardzo niezręczne. Dlaczego? Co? No to nie, no to nie rozmawiajmy z nim, jeżeli to jest niezręczne. Zobaczcie, podwójnie szczęśliwa z powodu ślubu. Ślub, młoda para i odnowione przysięgi. Wiecie co, nie wytrzymam. Pójdziemy zrobić ten test ciążowy. Zrób test ciążowy. No, czekamy.
Uh, Kwumba
Brudno tu jest, zaraz tu Karol przyjdzie posprzątać. No przyjdź, przyjdź, wytrzyj. I je. Karol, będziesz tatusiem, cieszysz się?
Shersha.
Cieszysz się?
Oh!
Cieszy się chyba. <laughs> Ja też się cieszę, nie mogłam się tego doczekać.
K West.
Może jakiś buziaczek dla żony.
Chabe Slurka.
Buziaczek, buziaczek. Pocałuj w policzek.
Kiba Yamoob.
I coś jeszcze więcej romantyczne.
Corbin Nerd.
Okaż czułość może. No super. So sweet. Oj, już niedobrze. Także ta ciąża troszeczkę trwa, więc my sobie w tym czasie pojedziemy, słuchajcie, na, na miesiąc miodowy, ale to już w kolejnym odcinku. Także Karol, idź tutaj się zajmij trochę sprzątaniem.
Unga te Unga.
Zuzia, teraz może pójdziesz wypocząć, pójdziesz troszeczkę spać.
Ipara Kusul.
Żałuję jedynie, że nie zrobiliśmy zdjęcia, wiecie, ślubnego, takiego ślubnego tam na tamtej parceli i żeby powiesić w domu, ale już, już trudno, zapomniało mi się. Karol drink po wszystkim, a zaraz pójdzie zbierać właśnie plony, ponieważ chciałabym jeszcze to sprzedać, żeby właśnie mieć na tę naszą wycieczkę. To nie wiem, na jakieś trzy dni sobie może pojedziemy, zobaczymy, a później Zuzia musi już iść do pracy, a Karol będzie na <laughs> tacierzyńskim. Także wszystkie plony sprzedane, mamy już pięć tysięcy, jedną żabkę sprzedam. U Zuzi chyba też jest jedna żabka na sprzedaż, da się rozmnożyć, da, więc będą nawet dwie. Sprzedaję jedną, drugą. Głodna jesteś, to wstań i sobie coś zjedz. Obudź się, otwórz i zjedz sobie, no nie wiem, cokolwiek, weź sobie porcję. Aha, i też mamy obraz do sprzedania jakiś, widzę w wyposażeniu, a raczej dwa za dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt, więc bardzo, bardzo ładnie. Mamy osiem tysięcy, co tutaj masz? Pocałuj. No to jeszcze na koniec odcinka tutaj przyjdziesz. Więcej romantyczne i pocałuj. Na razie chudziutka, jeszcze brzucha chyba nie widać, choć może troszkę, powiem Wam.
Mm.
Jest pocałunek, jest. Patrzcie, jaka piękna para. A widać trochę już brzuszek, widać.
Ropani.
No to kochani, to widzimy się w kolejnym odcinku.
Zigara Quinovo.
Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Embe Chilo.
Mimo komplikacji drobnych ze ślubem wszystko poszło dobrze, nawet lepiej, ponieważ odnowili przysięgi, to się cieszą podwójnie.
Navane. Padur. Sledeba. Bayun. Charuse Alpe.
W przyszłym tygodniu jedziemy do pięknego miejsca. Jeszcze go nie przygotowałam, dlatego dzisiaj jeszcze nie pojedziemy, ale mam nadzieję, że będzie fajnie i że miło spędzimy tam razem kilka dni.
Evo. Then Ruba.
I tyle. Także widzimy się już w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was cieplutko, do zobaczenia i cześć!
Serpani.